Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witajcie. Jak tam u Was? Dzisiaj trzydziestego pierwszego grudnia, ostatni dzień roku. I tak sobie pomyślałam, że to jest taki dobry czas na to, żeby troszeczkę podsumować, co się wydarzyło w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, czego też potrzebujemy na następny rok. Nie wiem jak wy, ale ja już sobie dzisiaj właśnie trochę tak się wyciszyłam, usiadłam, włączyłam sobie taką muzykę jakąś relaksującą, medytacyjną i pomyślałam o tym, jaki był właśnie ten rok poprzedni. I ja wiem, że dzisiaj Sylwester i może, że jesteśmy w pracy i ja dzisiaj mam wolno, więc mam ten komfort, ale tak naprawdę chyba mm, dobrze jest się zatrzymać na ten moment i spojrzeć właśnie trochę wstecz, zobaczyć, co się wydarzyło. No też jakie tam lekcje mieliśmy z tego, co się wydarzyło, co chcemy już zostawić i nie brać tego w ten nowy rok. Definitywnie. Ja też mam takie rzeczy, których już definitywnie <laughs> nie chcę już przenosić do nowego roku. Oci-, oczywiście mam e, ogromną wdzięczność e, do ludzi, którzy mnie wspierali, e, bo nie był to łatwy rok, ale też mam wdzięczność do samej siebie o to, że, że właśnie, że mam sobie tą e, wrażliwość, delikatność, ale też, że mam w sobie tą siłę do tego, żeby się nie poddawać, do tego, żeby stawiać czoła nowemu dniu i żeby iść do przodu. I za to jestem wdzięczna właśnie sobie. Za to, że mam w sobie ten balans i delikatności, i siły. I kiedyś myślałam, że ta moja delikatność, moja empatia, to jest, że to jest moja słabość. Tak, wiecie, podziwiałam kobiety czy osoby, no dobra, mówię o kobietach, kobiety, które są, wiecie, takie zdecydowane, mocne. Patrzyłam na nie, kurczę, jak one to robią. Jak to jest, że, że, że taką mają w sobie siłę i taką moc, nie? No ale właśnie nie zawsze taka siła, może nie tak, czasami siła może się wyrażać w inny sposób. Może być właśnie takim zdecydowaniem, ale może być właśnie tą delikatnością, spokojem, empatią, wrażliwością. I chociaż to wszystko wydaje się mieć taki aspekt raczej delikatny i słaby, to to jest właśnie ta siła. Ta siła w obliczu tego, że jak coś się dzieje, to, To ja bardzo mocno to przeżywam, bo ta moja delikatność we mnie jest. Ale też budzi się wtedy we mnie taka nadzieja, nadzieja na to, że wydarzy się też coś dobrego. I to jest właśnie ta moja siła, której jestem ogromnie wdzięczna. Tak? Ta siła delikatności, ta siła nadziei, ta siła empatii i ta siła miłości, której, w którą wierzę i której ufam i temu, co mnie prowadzi. Więc całą e, e, ufnością i taką wiarą w to, że będzie dobrze, <laughs> kończę ten rok. Dziękuję właśnie, tak jak mówiłam, jestem wdzięczna za wszystkie wydarzenia, za, to, za wszystkich ludzi, e, sytuacje, które się wydarzyły i mnie spotkały. I te łatwe, i te trudne. I patrzę z taką ufnością i wiarą w przyszły rok i życzę sobie takiej lekkości na nowy rok. Spełnienia wszystkich <laughs> moich marzeń. Niech tam z góry deszcz błogosławieństw na mnie spływa i niech się dzieją dobre rzeczy dla mnie, dla moich dzieci, dla mojej rodziny i dla innych, dla nas wszystkich tutaj na tej ziemi, gdzie jesteśmy. Trzymajcie się. Dobrego dnia. Pa!